Witam Was, kochani, bardzo serdecznie na Waszym półmetkowym czytaniu na pazdziernik. Zaczniemy sobie od kart Tarota. Mamy tutaj dwa arkana główne, mamy cesarzową i mamy kartę sądu ostatecznego. I jeszcze, żeby było ciekawiej, mamy tutaj królową mieczy. Wygląda na to, że możecie się spodziewać, tak naprawdę pojawiają się tutaj dwa scenariusze, także bądźcie cierpliwi. Pierwszy z nich to jest taki, że ktoś, kto uważa, że jest ponad Wami lub ma nad Wami jakąś władzę, ta osoba w jakiś sposób Was do siebie wezwie, może Wam rzucić jakieś wyzwanie albo może spróbować coś Wam narzucić. Ja mam wrażenie, że tutaj chodzi o coś, co ta osoba być może Was zmanipulowała lub przedstawi Wam jakąś sytuację w jakiś konkretny sposób. I tej osobie może się wydawać, że, że zagwarantowana jest Wasza zgoda na to, co ta osoba tutaj przygotowała dla Was, czy co, co ta osoba może Wam tutaj proponować, ale karty pokazują nam, że w tej sytuacji powinniście odmówić. Dosłownie na karcie wyroczni wyszła Wam karta o nazwie Say No, czyli powiedz nie lub po prostu odmów. I na tej karcie tutaj mamy właśnie tak jakby ta osoba z pięknym bukietem kwiatów, pięknie prezentująca się osoba, coś Wam proponuje, coś Wam pokazuje na przykład, tak? Ale jednak mimo wszystko Wy się odwracacie, bo Wy widzicie, co się dzieje poza tą zasłoną, Wy widzicie, że jest to tylko maska. Bez względu na to, której ze sfer Waszego życia ta sytuacja może dotyczyć, tutaj mam wrażenie, że Wy macie pojęcie, o co chodzi i co się dzieje, ale z jakiegoś powodu możecie mieć po prostu pewne obawy konsekwencji tego, konsekwencji tego, jeżeli powiecie nie, jeżeli odmówicie. Tutaj mamy dla Was też kartę zebry. Na tej karcie jest napisane, żebyście pozbyli się swojego strachu i żebyście zdawali sobie sprawę z tego, że jesteście bezpieczni i jesteście chronieni przez cały czas. To tak jakby ta osoba, to równie dobrze może być i grupa osób. Oczywiście tutaj używajcie swojej intuicji, w jaki sposób to pasuje do Was, ale tutaj po prostu wygląda na to, że ta osoba lub grupa osób próbuje Wam wmówić, że nie jesteście bezpieczni i że dla Waszego bezpieczeństwa, i tutaj też tak jakby, no, nie robię tutaj żadnej aluzji, tak? Tak mi po prostu karty pokazują, ale być może faktycznie chodzi o konkretną, obecną sytuację w kraju. U niektórych z Was może chodzić dosłownie o to, ale tak jakby właśnie pod pozorem dania Wam poczucia bezpieczeństwa. Ta osoba coś tak jakby przygotowała. Mam wrażenie, że ta osoba oczywiście no, na pewno coś może na tym zyskać, jeżeli Wy się zgodzicie, jeżeli Wy przystaniecie na tą propozycję. Jednak karty nam pokazują, żebyście jednak tego nie robili. Tutaj bardzo moją uwagę przykuwa Królowa Mieczy. To jesteście Wy, ta karta reprezentuje Was. Tylko tak, ta Królowa Mieczy akurat w tej talii ten miecz chowa za sobą. Więc mam wrażenie, że u niektórych z Was Wy nawet nie zdajecie sobie sprawy ze swojej siły i z tego, że możecie w ogóle odmówić. Tak jakby na chwilę obecną, oglądając to nagranie, być może już wiecie, o co może chodzić, albo po prostu możecie mieć takie poczucie, przynajmniej niektórzy z Was, że Wy nie jesteście w stanie odmówić, albo że nie możecie odmówić, no bo właśnie te konsekwencje, tak? Albo co by było gdyby, takie trochę gdybanie, ale głównie chodzi o to, że macie wrażenie, że sobie nie poradzicie, jeżeli odmówicie, tak? Bo oczywiście odmowa w takiej sytuacji oznaczałaby, że decydujecie się coś zrobić samodzielnie, niezależnie od innych osób. Więc to, co pokazują nam karty, to jest to, żebyście się nie obawiali, żebyście wierzyli w swoje siły, macie ten miecz w ręku, tylko tak jakby być może część z Was po prostu tego jeszcze nie czuje albo obawia się go użyć, tak? Ale w tej sytuacji, która nam się tutaj pojawia, to tak jakby właśnie ten miecz symbolizował tą odmowę. To jest Wasza prawda. Wy wiecie, co jest dla Was najlepsze w Waszej sytuacji. Wy wiecie, w jaki sposób Wy powinniście postępować. Nie podoba Wam się, że ktoś próbuje Wam coś narzucić, albo nie podoba Wam się, że ktoś na przykład próbuje Was zmanipulować w jakiś sposób i po prostu nagiąć Was tak, żebyście na coś przystali, żebyście się na coś zgodzili, bo Wy doskonale wiecie, że na tym stracicie. To by była tak jakby pierwsza wersja tego czytania, więc tylko szybciutko podsumowując, chodzi po prostu o to, że jeżeli ktoś, kto ma nad Wami władzę albo wydaje mu się, że ma nad Wami władzę, jeżeli ta osoba Was wezwie albo da Wam jakąś propozycję, to macie tutaj sugestię, żebyście jednak odmówili i żebyście nie stracili wiary we własne siły. Pozbądźcie się strachu. Jeżeli chodzi o drugą wersję czytania, to również tak jakby moglibyśmy na to spojrzeć tak jakby ta cesarzowa, tak jakbyście to byli wy. Cesarzowa również jest tak jakby kojarzona, ojejku, cesarzowa jest kojarzona z władzą, tak? Tylko że jest to tak jakby władza w energii żeńskiej. I teraz sposób, w jaki ja widzę te karty, to tak jakbyście wy, będąc tą cesarzową, wzywacie innych ludzi, bo mamy tutaj tą kartę sądu ostatecznego. Dla mnie jest to również karta wezwania, tak? To tak jakbyście wy nagle albo podnosili alarm, że coś jest nie tak i że trzeba coś zatrzymać, albo że trzeba się czemuś przeciwstawić i wzywacie inne osoby, a te osoby to takie, tak jakby takie zaspane były, tak? Zaspane, takie na wpół otwarte oczy, że w ogóle nie wiedzą i nie rozumieją, o co wam chodzi, ale wy mając ten miecz w ręku, mając tą energię królowej mieczy, wy jesteście w stanie otworzyć oczy ludziom. Wy już macie tak jakby siłę argumentu, siłę logiki za sobą, czy w sobie, tak? Macie ją w ręku i jesteście w stanie jej użyć, żeby przekonać większą liczbę osób do tego, żeby czemuś się przeciwstawić. Więc wtedy tak jakby ta odmowa to nie byłaby tylko i wyłącznie wasza osobista odmowa, tylko raczej wy tak jakby jesteście postawieni na pozycji lidera, wzywacie inne osoby i te osoby za wami podążają i wspólnie mówicie nie. Oczywiście to może dotyczyć jakiejkolwiek sfery waszego życia, używajcie swojej intuicji. Yy, ogólnie rzecz biorąc, na drugą połowę października yy, wygląda na to, że będziecie postawieni w takiej sytuacji, gdzie po prostu będzie trzeba powiedzieć nie, ale coś mrugnęło. Będzie trzeba powiedzieć nie, ale aż mi to wybiło. <laughs> Ok, już nie będę nagrywać od nowa, zostawię to nagranie tak, jak jest. Po prostu chodzi o to, żeby się przeciwstawić, tak? I czy robicie to sami, czy jesteście po prostu liderem i inne osoby podążają za wami. Pamiętajcie o tym, że za każdym razem, jak będziecie czuli strach, pamiętajcie o tym, że jest to strach powodowany czyjąś manipulacją. To nie jest strach, który jest realny, który ma podłoże tak jakby w rzeczywistości, tylko on ma podłoże w czyjejś manipulacji. Dlatego ten strach to tak naprawdę jest sztucznym tworem, wymuszonym, wykreowanym specjalnie dla Was, żeby Was zatrzymać, żeby odebrać Wam, że tak powiem, jaja do tego, żeby powiedzieć nie. Tak naprawdę to by było na tyle. Życzę Wam miłej drugiej połówki października. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. No i oczywiście zapraszam Was na następne czytania.